My carbonara. A ty co, mrożona pizza? No i moi kochani, dzień dobry. Witam się z wami. Dotarłam na miejsce właśnie, jestem w Żaganiu na dworcu. Lecę teraz właśnie na autobus. Muszę skoczyć jeszcze do kantoru i zaczynamy ten weekend. Mam nadzieję, że wszystko bez komplikacji się obędzie.
Mam nadzieję, że wszystko bez komplikacji się obędzie.
O, właśnie jedzie coś. O matko, jedzie coś. Czy ja zdążę? Gdzie to jedzie? Wiejska pętla. Nie wiem nawet, gdzie to jest. Jest i ona, uwaga. Ta piękna mamusia idzie właśnie do mnie. Hello, hello. Paparazzi, hello. Say hello to YouTube. Hello. Jedziemy. Przywitaj się.
Hello!
Hello, wow.
Dawaj, babcia! Jadymy.
Coś nie coś nagramy, żeby stary miał co robić.
Jedzie coś tam?
Dobra, jedziemy teraz do Lidla.
Lidla.
Pierwszy raz będzie widać, że jestem taka szczęśliwa <laughs> ogólnie. Wow, ale mamy efekt <laughs> do Amerykańców. No bo tutaj stacjonują ogólnie wojska amerykańskie.
Tak.
Dawaj, mamacita. Dobra. No ładne. U mnie takie padnięte. Ula wjechała w dupę komuś. Proszę bardzo. Cała czerwona.
Nieprawda.
Wow, wow. Też znowu są w szoku. Wchodzę ja, moja dupa exercise.
Wow! Jezu, co to jest?
Nie dotrzymasz mi kroku.
Wow!
Mam buty z Chanel, a ty ujebane Vans. Nie tak, no musisz na... Stara. Tutaj taka bluzka z takimi rękawkami. Ładna? Średnio. Trzymaj. Tu jest taka biała. Tylko czy nie będzie mi prześwitywać nic przez nią? To jest stara. A, po ziemi. Kolejna taka. Ej, ładny ten kolor jest. To jest ten kolor tej koszuli, co ja tobie oddałam.
Bardzo.
Tylko wielka jakaś taka. Ale dobra, no. Nieważne. Wow.
Matka.
Tak będą mi robiły, wiesz.
O, ale mi pryska w oko w restauracji. Ale excuse me?
Oh, excuse me.
All inclusive. Co to? Pecorino Romano?
Tak.
Boczek, polski boczek.
Guanciale.
Guanciale. O, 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 o.
Chyba za, ma, za mały wzięłam talerz.
No i ktoś powie, że ja nie mam kursu barmana. Nie mam. Nie mam, nie mam. Żartuję sobie. Zawsze, zawsze mówię, że mam kurs barmana, bo pracowałam na barze, ale... O.
Ja mam kurs księgowej, bo lubię pieniądze.
<laughs> Ja mam, ja mam kurs wydawania pieniędzy. Uuu, ładnie wygląda. No, Cottbus to jutro. Normalne.
No jeden.
Johnny. I jeszcze raz, ostatni.
Drobne pieniążki mam wydać. Dyszka mi tylko z drobnych została.
No, damy radę.
Wszystko płacą grubymi.
No bo ludzie po wypłacie, wie pan.
No tak, no tak.
No, ja właśnie też jestem gotowa do wyjścia. Patrycja, przywitaj się. Jaki jest humor na dziś? E, proszę to wypikać. Humor jest cudowny. Idziemy właśnie na zakupy, idziemy na jedzenie. Tak. No i patrzcie, moi drodzy widzowie, tutaj właśnie mieszka Patrycja. Nowy dzień, nowe przygody, <laughs> nowe auto. Luksusowo bardzo, bym powiedziała. Papa, nie będziemy tęsknić.
Powiada mi wprost, że mam życie wybrane. dwadzieścia osiem stopni, czuję ciało jej na koszuli. Jedwa w niej baby to lubię, choć pisze, że bez sposobu powietrze.
Teraz zamówimy sobie po prostu pójdziemy na dół.
No możemy tak zrobić.
Nie mam pojęcia. No zrobisz jak będzie.
Hmm. Nie, no spoko wygląda. Ale ładnie to wygląda. Ej, mega.
No ogólnie to czekamy z Patrycją na kolejkę, bo Patrycja mówi, że będzie skakała. Jedziemy teraz na zakupy do Hausa, do Kropa i może na jakiś deserek albo napić się coś zimnego.
No. Dokładnie.
Mm. Ile ta czekolada kosztowała?
trzydzieści pięć złotych.
No okej, no to zobaczmy. Proszę bardzo. Proszę o pomoc mi tutaj ręką, bo jedną nie dam rady. No okej. Wow, oh shit. Można kawałeczek tutaj? Och, jakaś taka mięciutka.
Jak miała wyglądać versus <laughs> rzeczywistość.
Ogólnie smakuje jak taka najtańsza czekolada, co dostajecie w zestawie świątecznym od babci. Taki bałwanek biały, tylko zafarbowany na różowo.
Dobra, to już chyba gotowe.
I delikatna warstwa pasty pistacjowej i uu, i waty. Byliśmy też na basenie. Boże, ogólnie miałam mały wypadek, ponieważ wpadła mi albo rzęsa, albo kawałek piasku, czy nie wiem, wiatr do oka i naruszyło mi to oko. Jest grubo, w ogóle byłyśmy na basenie, wyszłyśmy z mokrymi włosami całymi i wyschły nawet nie wiem jak szybko, ale bardzo szybko. Teraz robimy sobie kolację i pijemy drinka. A tutaj w ogóle robimy takie ciasto francuskie z szynką i z, Boże, sorry, z parówką, serem i sosem pomidorowym. I mamy tutaj bagietkę czosnkową taką. <laughs> Bup. Miałam na sobie skórzane klapki. Pozdro. Stara, to nie schodzi. Ej, nie. Ej, jest dramat, za gorącą wodę mam trochę. Boże, jakie czar... Zobaczcie tutaj, jaki piękny widok. Patrycja ma z balkonu. Ej, nie, tak bardzo ładnie tu jest. Bogate osiedle, proszę, proszę. Czuć pieniądz. Ja wyglądam, jakbym była, nie wiem, jakaś... Coś widać, że nie tak jest na mojej twarzy z tym okiem. No i ogólnie wiecie co? Efekt finalny mojego szorowania jest następujący. <laughs> Czyli brak, brak efektów. Nie no, dramat. Ej, zajebiste to jest. Świetne. To jest tak... Ej, tego właśnie potrzebuję. Patrzcie to. Uuu, fajne, mega polecam. Mega dobre?
Tak.
Wyszło, takie trochę rozwalone, ale jest okej.
Ale smakuje.
Ale smakuje, to najważniejsze. Dzień dobry, moi drodzy, tak się prezentuje moja twarz. Możesz y, nagrać z bliska, proszę bardzo. Generalnie nie odzywałam się wczoraj cały dzień, bo po prostu coś mi wpadło do oka przedwczoraj wieczorem i e, odłączyło mnie od życia totalnie i siedziałam sama cały dzień w pustym pokoju i Patrycja mi przynosiła jedzenie, picie i generalnie przemywałam e, oko rumiankiem i nas...
To mój pociąg, więc nara. Mam nadzieję, że wszystko bez komplikacji się obędzie. Dzień dobry, z powrotem. Jestem już w Berlinie. Przyjechali po mnie do Cottbus, ale nic się nie, nie odzywałam, bo miałam ciężką bardzo drogę. E, aktualizacja mojego oka. Tak. Ale jestem gotowa, mam bluzę, bo było, zrobiło mi się trochę zimno. I zobaczcie, nasz pociąg właśnie odjeżdża, w którym jechaliśmy. No, całe szczęście. W końcu w domu. E, żegnam się z wami, to był naprawdę <laughs> ciężki weekend dla mnie. E, wiele atrakcji, wiele fajnych momentów, ale też ostatnie dwa dni były dla mnie mega ciężkie. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że mam nadzieję, że już ze zdrowym okiem. <laughs> Halo! Łopa!